Halo, halo, witam wszystkich, a oto kolejna arka w naszym wykonaniu, czyli O P H, Order of Phoenix. Tutaj widzimy, musiałem wyrzucić niestety Piotrasa z rally, który dołączył tutaj piechotą do rally, które idzie na obelisk. Oglądamy oczywiście w przyspieszeniu. Początek wygląda nasz dokładnie tak samo jak poprzednia arka, także tutaj bardzo przyspieszyłem i nie będę o tym opowiadał. Natomiast tym razem to, co ciekawe, to udało nam się zagrać w dwadzieścia osób, co jak na nas jest naprawdę dużym zespołem. No i oczywiście im więcej osób, tym więcej zabawy. Mieszało się to, to z nową taktyką. Przyjęliśmy też nowu gra-, nowych graczy do królestwa, którzy też są, że tak powiem, ze strefy europejskiej, tak, są Europejczykami. Tutaj widzimy, że idziemy na ten Sky Altar. Na razie tam jeszcze nikogo nie ma i zobaczymy, że uda nam się go też przejąć. Tutaj przeciwnik też oczywiście robi rally na nasz obelisk. Oni idą z tym rally do końca, no ale widzimy, że nasza Jadwiga sobie tutaj spokojnie poradzi. Kontrolujemy sytuację, widzicie, nikt tu na razie nie atakuje. Zaatakujemy na końcu. Ja tutaj już przyszykuję się do rally, które pójdzie. Także widzimy, że na początku wszystko wygląda bardzo e, spokojnie. Tak, może tutaj spokojnie nie, bo to jednak idzie wszystko bardzo szybko, w przyspieszonym tempie. Natomiast widzimy, że tutaj e, przeciwnik, no niestety e, słabszy trochę. Widzimy, że nie mamy żadnych problemów z przejmowaniem kolejnych struktur. Wzięliśmy ołtarz e, i widzicie, że już praktycznie po kilku minutach gry cała mapa jest niebieska. Także generalnie dla nas to oczywiście fajnie. Musieliśmy tutaj zmienić taktykę, no bo więcej osób to inny podział ról. Natomiast no, na razie wyglądało to dobrze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z trudniejszym przeciwnikiem. Widzimy, że tutaj mamy naprawdę słaby garnizon. Nie zdążyli go ustawić, mimo że już widzicie, że rally już zdążyło przyjść. No i nie będzie tam żadnych, że tak powiem, problemów, żeby to rally przełamać. Tutaj się organizujemy na środku. No i jak widzimy, przyjmujemy ostatnią strukturę i jeden tylko raport, który widzieliście też na mocnym przyspieszeniu. Tutaj nawet na, widzicie, mamy na tyle garnizonów, że możemy ustawić dobry garnizon na strukturze, którą przejmujemy, czego się często nie robi. Tutaj Attila próbuje rally na moją Amanitorę, natomiast mimo, że tam mam drugi dopiero ekwipunek, to się udało.
A tutaj już sobie trochę zwolnimy i popatrzymy, jak wyglądała nasza bitwa o środek. Jak widzimy, rywal tutaj bardzo szybko wysłał jednostki praktycznie na początku gry. To być może te, których zabrakło im do obrony struktur, które praktycznie wszystkie stracili. No a my mobilizujemy się może trochę później, natomiast widzicie tutaj bardzo ważna sprawa, żeby używać tych umiejętności specjalnych. Widzicie, że my to robimy, o ile pamiętam, rywal nie robił tego w ogóle, no i to jest duża różnica. Pomimo że nie mieliśmy może jakiejś takiej ekstremalnej przewagi, jeśli chodzi o ilość marszy tutaj, to widzicie, że ta walka nie dość, że nie będzie trwała długo, to skończy się po prostu totalną porażką przeciwnika. Oprócz tego dużym plusem jest też to, że my gramy razem na voice chacie, tak więc po prostu mówimy sobie, które marsze atakujemy i uwierzcie mi, jeżeli tutaj, nie wiem, piętnaście marszy atakuje jeden, no to on po prostu niknie w oczach bardzo szybko i przeskakujemy na następnego i następnego i następnego i w ten sposób na takiej małej arce, gdzie te wszystkie marsze są widoczne, naprawdę idzie to bardzo szybko. Widzimy, że tutaj wycinanie tych marszy jest naprawdę bardzo szybkie. O wiele szybsze gdyby, niż gdybyśmy atakowali ich osobno osobnymi marszami. Także tutaj naprawdę jest to bardzo, ale to bardzo ważne. A tutaj zobaczymy sobie kolejną ważną rzecz, bo zobaczcie, ja tutaj nie do końca, że tak powiem, dotrę tą Amanitorę. Już tutaj próbuję się dostać, ale widzicie, że garnizon jest pełny i na domiar złego za chwilę pojawi się tutaj rally. Właśnie widzimy, zobaczcie, moja Amanitore jeszcze ma tak z pół minuty drogi do tego garnizonu. Na szybko staram się wstawić cokolwiek, żeby się tam przez chwilę broniło. Tutaj widzicie tego Gilgamesza, a moja Amanitore biegnie dzielnie, żeby tamten garnizon, że tak powiem, wspomóc. No i zobaczymy, tutaj się chyba już nie uda, niestety będę, będę tutaj troszeczkę za późno, tak, także tutaj jest to duży minus. Nie udało się, nie udało się tego uratować, chociaż jeszcze zobaczymy. Na razie jeszcze się bronię i zobaczymy, o, tutaj ktoś do mnie dołącza, także tutaj będzie plus. Fajnie, że Ksemit się tutaj znalazł i dołączył. A, wiem, to chyba jest to rally, które udało się obronić, także zobaczcie, mimo że sytuacja wydawała się już beznadziejna, to cały czas dobrze, że, e, że dołączyłem do tego garnizonu, ponieważ od momentu, kiedy był już tutaj rzeczywisty garnizon, no to on tak szybko oczywiście nie tracił jak wcześniej. I tutaj widzicie, że kolejne osoby dołączają do garnizonu.
A w takim razie, a nie ma nikogo, kto by dołączył do tego rally, tak? Ja jeszcze próbuję tutaj moimi marszami, że tak powiem, otoczyć, otoczyć to rally, ale są one zdecydowanie za daleko, natomiast tutaj zobaczycie, że nie będzie to większy problem. O, jest jeden marsz, ktoś tutaj dołączył jednym marszem do tego rally, natomiast zobaczymy, że ono tutaj po prostu nie odniesie powodzenia. Ja już tutaj patrzę, co się dzieje dalej, bo oczywiście jako lider muszę przeglądać wszystko, co się dzieje wszędzie, ale jak widzicie, na tym momencie już jestem praktycznie przekonany, że to moje rally przetrwa, tak? No i rzeczywiście przetrwało, także, że tak powiem, never ever give up, tak? Ten, to była akurat struktura, którą bardzo często atakowali. Tutaj widzimy Zdzichu chyba troszeczkę zagubiony, gdzie ma wziąć tą arkę, więc daję mu marker, żeby dostarczył tę arkę. Nie wiem, czy był w ogóle pewny, że to on tą arkę wziął. No ale nieważne. Ważne, że bronimy się tutaj w tym garnizonie. To myślę, to był jeden z najciekawszych garnizonów, które mamy. Zdzichu w międzyczasie doprowadził arkę. Mamy większość budynków, no i tak naprawdę spokojnie kontrolujemy grę. A tutaj zobaczymy sobie, dlaczego nie do końca warto atakować Pakalem, bo zobaczcie, bardzo szybko dotarło do niego counter rally, no i tutaj Pakal nie jest, nie jest to tak duże rally, które by powstrzymało się przed okrążeniem. Rywal się bardzo przygotował, no a ta Zenobia niemalże nie poczuła tego rally, także no niestety tutaj nie wyglądało to wcale dobrze. Jak zobaczycie, ja za chwilę zacznę swoje rally, którego my już nie będziemy oglądać, ale mogę Wam powiedzieć, że to moje rally też się nie udało. No i tutaj widzimy już drugą arkę. Znowu się zbieramy, tym bardziej jakby bardziej osoby z naszej strony, ale może to tylko takie wrażenie, bo osoby z drugiej strony akurat też przeszły, e, przeszły tam. Znowu widzicie, będzie moja spóźniona Amanitora, ale musiałem dosyć często robić tam refresh tego marszu, ponieważ bardzo często rally wchodziło właśnie akurat na tą strukturę. I widzicie, teraz, teraz po raz kolejny robimy dokładnie to samo. Używamy tych specjalnych umiejętności i nacieramy na wroga, mimo że niektórzy są tutaj spóźnieni i może ten początek nie wygląda fantastycznie z naszej strony, to zobaczycie, że poradzimy sobie tutaj bez problemu. I znowu atakowanie jednego marszu, najpierw te, których się można najszybciej pozbyć, czyli właśnie C P O, X Y, te wszystkie szybkie marsze, Athelflaed, Double C, wszystkich tych marszy staramy się pozbyć jako pierwszych, natomiast na koniec zostawiamy sobie marsze typu, wiecie, Pakal, Charles Martel i tak dalej, czyli mniej więcej podobnie jak to wygląda w normalnej walce i tutaj po raz kolejny atakowanie z użyciem voice chatu okazuje się niesamowite. Zobaczcie, jak szybko rywal tutaj zniknął. Mieliśmy pewne, pewnie przewagę tutaj, ale wydaje mi się, że nie aż taką dużą, tak, żeby zostać po prostu z wszystkimi marszami praktycznie w pełnym zdrowiu. No i zobaczcie, co my sobie teraz zrobimy. Nie ma tu już tak naprawdę z kim walczyć na środku, a mamy dużo marszy, więc te wszystkie marsze przesuwamy sobie gdzieś tam do przodu. O, tutaj się pojawił jakiś spóźniony kolega, zaraz zostanie pewnie zniszczony, tak? O, tutaj widzicie, czasem jest taki problem, że nie można dołączyć do struktury, a idzie już rally, no i, <laughs> i są trochę nerwy i wtedy zawsze mówię, żeby ktoś po prostu wyszedł z tego garnizonu i wtedy właśnie przydaje się voice, bo tutaj próba robienia tego z markerami byłaby bardzo ciężka. No zobaczcie, tutaj jedna osoba wyszła, tak, ale to było za mało, nie mogłem wejść z moim pełnym marszem, ale to nie jest problem, ponieważ kiedy tylko będzie miejsce, zaraz to zobaczycie, o, pojawia się miejsce, zmieniam mój garnizon i teraz już wszyscy możemy dołączyć i ten garnizon sobie tam spokojnie powinien poradzić i z tego co pamiętam poradził sobie. No i teraz jeszcze chciałem Wam pokazać, jak przejdziemy właśnie na, na ten shrine tutaj, tak? No i tutaj też widzimy, że ok, mogą mieć tutaj nawet ten X Y może być silniejszy od mojej Amanitore, natomiast my jesteśmy zorganizowani, my mamy blisko, więc zawsze tam ktoś dołączy, wspomoże ten garnizon i dzięki temu się utrzymamy. Tutaj też często jest kwestia tego, czy bronimy się jednostkami tier cztery czy tier pięć, tak, to też, też ma znaczenie, jakie jednostki były tam w środku. Nie będziemy tego tutaj szczególnie przeglądać. Tutaj widzimy, że przejmujemy z powrotem ołtarz, a na dole zobaczymy, że te wszystkie marsze, które nam zostały ze środka, będą atakowały teraz tą strukturę. Ja też tutaj użyję specjalnej umiejętności Tear Down, która sprawi, że będzie nam o wiele łatwiej zaatakować tą jednostkę. No i teraz siła złego na jednego, mimo że Zenobia tutaj naprawdę nieźle sobie radzi, no to z taką ilością marszy nie jest w stanie sobie po prostu poradzić. Ja tu jeszcze wysłałem Newskiego do garnizonu, bo wiedziałem, że na pewno Eli, nasza tutaj dziewczyna z naszej drużyny, na pewno tam będzie miała garnizon i tutaj się nie pomyliłem. No i świetnie, czasem, czasem ktoś po prostu robi takie rzeczy jakby dodatkowo, których ja sam nie przewidzę i to jest fantastyczne, że mamy takich graczy, którzy, którzy są w stanie dodać taki, że tak powiem, faktor X, że, że wymyślą coś wspaniałego, czego nie było w planie. Eli bardzo często na coś takiego wpadnie, zauważy, podpowie Także ja naprawdę bardzo, bardzo ją cenię. Widzimy, że tutaj już będzie Jadwiga w garnizonie, a tą Jadwigę, że tak powiem, zdetronizować z tego garnizonu będzie o wiele trudniej niż gdybyśmy tam mieli jakiś inny marsz. Także fantastyczna sprawa. Tutaj jeszcze zobaczymy sobie, jak łatwo Zenobia poradzi sobie z Guanem i Scipio praktycznie zostaje nietknięta, pomimo jeszcze tutaj swarmu. Nie wiem, ile tam było jednostek w tym rally, ale nie wyglądało to rally zbyt dobrze. Także jak widzicie, kontrolujemy tutaj grę i tak naprawdę wyglądało to w ten sposób cały czas. A tutaj widzimy właśnie to, co zrobiła Eli, tak? Wprowadziła Jadwigę do tego ołtarza i dzięki temu trzymamy się dłużej, tak? Pewnie gdyby tam był jakiś inny garnizon, to by nie przetrwał. Natomiast tutaj to, co zrobiła, sprawiło, że, że utrzymaliśmy się tam dłużej. Tutaj po tym swarmie opuściliśmy shrine, ale nic takiego, bo będziemy tam robić za chwilę rally i wszystko powinno być w jak najlepszym porządku. No i tutaj przyjdzie nam zobaczyć jeszcze jedną ciekawą sytuację. Notabene przejęli na chwilę nasz obelisk. Tutaj widzimy, że też broni się moja Amanitore, tak już resztkami sił. Wydaje mi się, że to będzie jedyne, e, jedyny garnizon, który przegra tutaj, ponieważ pojawiły się z drugiej strony miasta, no i wiadomo, że już nikt tak bardzo tym garnizonem się tutaj nie interesował. No i właśnie <laughs> dlatego, że tutaj pojawiły się miasta i można było je atakować, więc w takim razie robiliśmy to. Ja już też nie interesuję się garnizonem, tylko próbuję tutaj robić rally. Trochę się cieszyliśmy, że przeciwnik był tak miły, że nie musieliśmy to my iść do nich, a to oni przyszli do nas, żebyśmy mogli, my mogli ich wyzerować. Oni mieli generalnie bardzo dużo mocy, natomiast jeśli chodzi o ich efektywność w walce, to tutaj było już naprawdę bardzo słabo. Widzicie, jaki jest wynik. Tak naprawdę nie było przez moment ani jakby cienia wątpliwości, kto wygra tutaj. No to widzimy, że ten X Y wygra ten budynek, natomiast tutaj jeżeli się dzieje coś w tym stylu, to też nie ma, że tak powiem, nigdy tragedii, bo później wystarczy, zobaczcie, że jednym marszem nawet wystarczy zaatakować. Tutaj nawet niepotrzebne jest rally. Ja tylko czekam, aż ta Amanitore moja, że tak powiem, wróci na miejsce i tutaj można będzie naprawdę jednym marszem spokojnie odzyskać ten budynek. Dlatego ja nawet nie przerwałem tego rally i dalej robię rally na miasto, a nie robię rally na swój budynek. Tym bardziej, że to już jest końcówka gry. Już wiadomo, że tutaj tak naprawdę nic wielkiego się nie wydarzy, nie zmienimy wyniku. Mapa i tak jest praktycznie cała w naszym posiadaniu i tutaj też zobaczymy, że ten X Y polegnie od tego jednego marszu. Właśnie tutaj mamy Newskiego i Joan i ten Newski i Joan tutaj załatwi sprawę i odzyskamy tą naszą strukturę. Także tak to jest, jeżeli dosłownie jakby końcówkami sił uda nam się przejąć nawet tą strukturę, to później bardzo szybko stracimy ją od nowa. Ok, tutaj jeszcze tylko zerkam, jak wygląda arka, ale jak widzimy, jest niezagrożona. No, przy końcówce meczu to już przeciwnik przy takiej stracie rzadko w ogóle pojawia się przy tej, przy tej arce. Ok, no i tutaj widzimy rally na miasto, gdzie tutaj naprawdę wydaje mi się, że ten przeciwnik miał w okolicach czterech czy pięciu milionów jednostek. Ja atakowałem go e, tak około, to było półtorej miliona moich jednostek. Oczywiście jeszcze okrążaliśmy wszystkim, co tylko było dostępne, żeby, żeby z nim wygrać, ale koniec końców się udało, tak? Udało się go, że tak powiem, podpalić, mimo że, że takie miasto wydawałoby się, że się obroni, ale ten garnizon chyba też nie był, że tak powiem, zbyt, zbyt dobry, więc tutaj nie było żadnego problemu. Jak widzicie, Amanitore jest już na miejscu, no ale trochę szkoda, że ją tak przełamali, chociaż na moment, ale wolałbym jednak tam zostać. No i jak zobaczycie za chwilę, ta Teodora też polegnie. Tutaj jeszcze staram się atakować dodatkowymi marszami i też, też okrążać. Widzicie, że teraz dotarł tam mój Ramzes z Tomyris. No i tutaj powoli, powoli. Jeszcze ten przeciwnik właśnie śmieszne, bo on tutaj zmieniał garnizony i zmienił na Newskiego chyba z Konstantynem, także taka jakby awangarda zupełna, <laughs> jeśli chodzi o garnizon Newski i Konstantyn. Jeszcze, jeszcze czegoś takiego nigdy wcześniej nie widziałem. A chyba miał właśnie Konstantyna i, i Teodorę jako, jako ten swój pierwszy wybór. Nie wiem, czy tak wybrał, czy tak po prostu losowo mu wyszło. W każdym razie tak to wyglądało. Widzimy, że tutaj się już teleportuje z powrotem. E, także ten ich teleport tutaj e, nie miał jakby żadnego sensu. No i informacja o zwycięstwie. Także wiem, że to nie był może najbardziej ekscytujący mecz, natomiast chcę je pokazywać tutaj też dla ludzi z mojego królestwa, dla graczy, którzy w tej grze uczestniczyli i myślę, że tu w każdej arce pojawia się coś ciekawego, a ja bym też chciał naprawdę bardzo Was zachęcić do tego, żebyście brali udział w tych rozgrywkach, bo one są naprawdę bardzo fajne, szczególnie jeżeli jesteśmy zorganizowani, jeżeli ze sobą rozmawiamy, to naprawdę ta rozgrywka jest bardzo, bardzo ciekawa. Dajcie znać, jak Wam poszła arka w tym tygodniu, a z mojej strony to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć!